Robimy unboxing takiego inwertera 5000 W. To jest 5000 W w piku. Pewnie na stałe to jest 2500 W.
2,5, tak.
Tak, są tu w zestawie grube kabelki. Co tu jeszcze dali? No, jakieś zaciski na klemy.
Klemy. Mhm.
Jedną sztukę? Nie, dwie. Dwie, z czego to jest? Cholera wie z czego. Nawet taki dość mały ten inwerter. Czekaj, te klemy nam będą potrzebne?
Mhm.
Tak. Dobra, tu jakiś wyświetlacz, tu jakaś tabliczka na 12V. Jest ten EASUN. Pstryczek, elektryczek. Tu co prawda nigdzie nie jest napisane, że to w piku, ale gdzieś tam na stronie albo w jakiejś specyfikacji jest to napisane. Jakieś takie ciężkie to to nie jest. Nie wiem, ile to waży, 2 kilo? Czy tu widać, co jest w środku?
Chińczyk. Mały.
Chińczyk, tak. Ile to kosztowało? Bo zapomniałem.
16.
416 zł. 2025 rok.
Dobra, idziemy po 13.
Co to jest warte? Tu mamy akumulator wyciągnięty z łódki, dlatego taki specyficzny. A tu mamy taki oscyloskop. On co prawda jest do tam, nie wiem, 110 V bodajże, ale przez to, że tutaj mamy mnożnik razy 10, to mamy nadzieję, że on się nie spali, ten oscyloskop. No i multimetr. Będziemy sobie mierzyć podczas obciążenia, jak nam będzie spadało napięcie na tym inwerterze. Tu mamy jakąś instrukcję. No, że jest fajnie, że to jest inteligentne, że działa i w ogóle. No, że to jeszcze ma jakiś alarm taki przeciążeniowy. Się okaże. Tu proszę bardzo, już kable zaraz będą się zwierać, <clears throat> iskry będą szły.
Jedną mamy.
Dobra, minus zapięty już do akumulatora i do tego inwertera. Pora na plusa. Pierwsze iskry poszły. Zasilający inwerter. Może tego nie dokręcajmy, żeby można było <laughs> szybko klemę ściągnąć. Dobra, idę z tamtej strony. No i weź go tam najpierw w ogóle włącz.
13,3 V to jest napięcie akumulatora. Pokazuje, że tutaj chyba, że jest w świetnej kondycji i na wyjściu 221, no mniej więcej
To jest akumulator litowo-żelowy, on będzie miał zawsze większe napięcie.
13,2.
13,26. No a ile wskazuje nam?
Tak jest. 13,3.
No to dobrze. Powracamy.
Dobra, jest git.
Dobrze. I teraz jeszcze byśmy chcieli sprawdzić, jak wygląda ten przebieg, czyli oscyloskop musimy zapiąć.
Tutaj robiłeś taki kabelek.
O, właśnie, od tego to.
Kabelek obcięty. Warto by było go tutaj jakoś przygwoździć. O właśnie. Sprawdziłeś, czy ta wtyczka nie ma zwarcia? Jest. Dobra.
Dobrze, zapinamy teraz. Nie dotykamy.
Tutaj sprawdź ten mnożnik jeszcze, czy jest na tej sondzie. Razy 10 jest dyszka.
Dyszka. No tylko byłoby dobrze wiedzieć, gdzie jest faza, bo żeby nam nie, to nie będziemy go...
No to...
I co nam pokazał? Nic, bo nie ma włączone.
No. Tu pewnie czas trzeba teraz zmienić. W prawo i w lewo chyba. Strzałkami. Tak, tu masz mikrosekundy na górze ci się zmienia. 1 milisekunda, 5 milisekund. No na razie wygląda dobrze. W sensie <laughs> jak na takim oscyloskopie za 400 zł.
No nie, no to wygląda nieprawdopodobnie dobrze.
To dlatego, że to jest z Chin i to jest z Chin i oni się dogadali. Przy obciążeniu pewnie będzie gorzej, nie?
No ile on nam pokazuje? 63.
Patrz, pokazuje, tu masz 50 Hz.
Okej.
Teoretycznie to samo tutaj na tym wyświetlaczu pokazuje. No tu na wyświetlaczu nie widać, ale...
No okej, dobra, ale napięcie trzyma. Sinus no niby jest. By trzeba było jakieś obciążenie zapodać.
Taki Pro odkurzacz 1400 W. Dobra, przygaszę tą lampkę.
Napięcie. No napięcie trzyma. Stabilnie.
No tu się już coś dzieje, tylko nie mamy ten przebieg. No jest poszatkowany na dole i na górze przy obciążeniu, ale no z tego oscyloskopu więcej chyba nie wyciągniemy.
Ale jakiś taki wstępny egzamin chyba zdało, nie?
No tak, no bo tu ta sinusoida jest w miarę bez obciążenia, tylko po obciążeniu widać, że góra i dół. O, tylko że
Dobra, teraz kolejne tutaj doświadczenia, czyli będziemy zwiększać obciążenie z taką wyżynarką. Ile ono może mieć? 200?
400.
400 W. Dobra, podłączamy. Multimetr już wygasł. Mamy 224 V prawie. 160 W. Ta wyżynarka.
No ale dobra, no zobaczymy.
1260, 70,
No i to już widać, że pod większym obciążeniem, tylko 200-300 watów,
No. No.
już jest gorzej, ale
No. No. No to wniosek z tego taki, że tam do 1200 W jest idealnie. O kurde, tu już hardkorowy sprzęt wchodzi. Tu już nie ma lipy na tabliczce 2000 W. No to patrzymy, co tu się zadzieje.
piła nie jest pod obciążeniem. No to damy 2000 razem z tym. Dobra. 1700.
Dobra, 1500 W to jego maks, taki, żeby go nie zepsuć, nie? Pewnie więcej by wytrzymał, ale już zaczyna ta sinusoida tutaj szaleć.
No musimy wykrzesać 2000.
No jak? To ja to będę krzesał.
Akumulator 13. Tylko
Akumulator 13. Ja wjadę jako ostatni.
a to mamy?
Mamy.
1100
1100 jest ładnie.
przy urządzeniach takich czułych to sobie spokojnie daje radę.
No. No i idealnie.
A odkurzacz czy tam pilarka to spokojnie może być 2000 i daje radę.